Musiałem wydać 1000 zł, żeby znaleźć te trzy najlepsze aplikacje AI do tworzenia reklam. Magician, a w nim model Nano Banana. Jedyne zdjęcie swojego produktu, jakie posiadasz, to to, które zrobiłeś telefonem. To w zupełności wystarczy. To narzędzie świetnie edytuje obrazy, zmieniając tylko wybrane elementy, a zachowując resztę. Dopasowuje oświetlenie oraz perspektywę, dzięki czemu możesz umieścić swój produkt w dowolnej scenerii, jakiej tylko potrzebujesz. HeyGen to narzędzie do tworzenia awatarów. Wstydzisz się występować przed kamerą albo może nie masz czasu nagrywać codziennie nowej rolki na social media. W tym narzędziu na podstawie swoich kilku zdjęć możesz tworzyć całkiem nowe kadry oraz animacje ze swoją twarzą oraz głosem. Możesz również zaanimować obraz ze swoim produktem, który chwilę wcześniej wygenerowałeś w Magicianie. Eleven Labs to narzędzie do nagrywania voiceover czy tłumaczenia filmów. Głos, który właśnie słyszysz, powstał w Eleven Labs. Możesz tutaj dodać swój własny głos.
Lub wybrać z ogromnej bazy
głosów dostępnych w aplikacji.
Oczywiście tych narzędzi, które używam, jest dużo więcej. W mojej aplikacji do nauki AI mówię o nich wszystkich. Znajdziesz tam też linki do innych polecanych i używanych przeze mnie narzędzi. Napisz komentarz AI pod tym filmem, a wyślę Ci link do ankiety, która dopasuje naukę do Twoich indywidualnych potrzeb.